Poniedziałek, dwudziestego trzeciego maja. Dzień dobry. Anna Trzcińska, zapraszam Państwa na główne wydanie zbliżeń. osiem milionów złotych strat.
Funkcjonariusze zabezpieczyli do dalszej analizy dokumentację, komputery, zewnętrzne nośniki pamięci.
Grupa przestępcza rozbita.
To była jedna z kolejnych akcji wymierzonych w tego typu działalność.
Coraz więcej osób zgłasza się do policji w sprawie oszustwa na stłuczkę.
Osoba była utwierdzana w przekonaniu o tym, że to ona odpowiada za stłuczkę.
Jeżeli są sytuacje, gdzie zdarzenie jest, że tak powiem, niepewne, to żeby jednak policja przyjechała i rozstrzygnęła to.
Szansa na sukces Wiktora Kowalskiego.
Ogromna radość, ale też jakieś takie niedowierzanie.
Dał sobie tak świetnie radę, że no, jestem zaskoczona.
Policjanci z Centralnego Biura Śledczego i funkcjonariusze Krajowej Administracji Skarbowej rozbili grupę przestępczą. Jej członkowie podejrzani są między innymi o przestępstwa karne w zakresie poświadczenia nieprawdy w dokumentach podatkowych. Grupą miała kierować czterdziestosiedmioletnia mieszkanka powiatu bydgoskiego. Kobieta najbliższe trzy miesiące spędzi w areszcie.
Grupa mogła działać od dwa tysiące osiemnastego roku. Z ustaleń śledczych wynika, że w ramach różnych podmiotów gospodarczych wystawiano nierzetelne faktury V A T na tak zwany leasing pracowniczy. Według funkcjonariuszy działalność grupy doprowadziła do uszczuplenia budżetu państwa na kwotę około ośmiu milionów złotych.
Policjanci Centralnego Biura Śledczego Policji, współpracując z Krajową Administracją Skarbową, e, dzięki tej współpracy mogą rozbijać zorganizowane grupy przestępcze działające w sektorze podatkowym. E, I to była jedna z kolejnych akcji wymierzonych w tego typu działalność.
Zatrzymano dwanaście osób. Wszyscy zostali doprowadzeni do prokuratury okręgowej w Bydgoszczy, gdzie postawiono im zarzuty między innymi dotyczące udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, w tym jednej osobie kierowania gangiem. To czterdziestosiedmioletnia Katarzyna S., mieszkanka powiatu bydgoskiego. Wobec niej oraz Piotra R. sąd na wniosek prokuratora zastosował środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania.
Katarzynie S., zatrzymanej kobiecie, przedstawiono zarzut kierowania tą grupą.
Prokurator również przedstawił tym osobom zarzuty tworzenia fikcyjnej, nierzetelnej dokumentacji podatkowej w ramach działania tej zorganizowanej grupy przestępczej.
Wobec pozostałych podejrzanych zastosowano środki zapobiegawcze w postaci poręczeń majątkowych, dozoru policji oraz zakazu opuszczania kraju. W trakcie działań przeszukano miejsca zamieszkania członków grupy oraz siedziby reprezentowanych przez nich firm.
Funkcjonariusze zabezpieczyli do dalszej analizy dokumentację, komputery, zewnętrzne nośniki pamięci, telefony, a także gotówkę dziesięć tysięcy euro i prawie czterysta tysięcy złotych.
Dwóm osobom, które kierowały grupą przestępczą, może grozić dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności, pozostałym natomiast do ośmiu lat. Karolina Kania, T V P trzy Bydgoszcz.
Sąd w Warszawie wydał listy gończe za Sebastianem W. i Łukaszem G. Poszukiwani są podejrzani o zabójstwo dwudziestodziewięcioletniego mężczyzny pochodzącego z Bysławia koło Tucholi. Do zabójstwa doszło dwa tygodnie temu na Nowym Świecie w Warszawie. Śledztwo prowadzone jest pod nadzorem Prokuratury Krajowej. Na wniosek Prokuratury Okręgowej w Warszawie sąd zastosował wobec mężczyzn tymczasowe aresztowanie. Poszukiwani są podejrzani o zabójstwo mieszkańca Bysławia. Do zdarzenia doszło w nocy z siódmego na ósmego maja. Moment bójki, jaka wywiązała się między mężczyznami, został nagrany telefonem przez jednego ze świadków zdarzenia. dwudziestodziewięcioletni mężczyzna został zaatakowany ostrym narzędziem. Zakrwawiony wszedł do pobliskiego sklepu. Sprzedawca wezwał karetkę i próbował udzielać poszkodowanemu pomocy. Jego stan był jednak krytyczny. Mężczyzna zmarł. Do niebezpiecznego wypadku doszło rano w Bydgoszczy. Samochód osobowy zderzył się z tramwajem. Pojazd dachował na torowisku. Kobieta, która prowadziła auto, nie odniosła obrażeń.
To kolejna kolizja z tramwajem, jaka miała miejsce w ostatnich dniach w Bydgoszczy. Tym razem do wypadku doszło na ulicy Fordońskiej przy skrzyżowaniu z ulicą Gajową.
Kobieta niestety nie ustąpiła pierwszeństwa przejazdu pojazdowi szynowemu i doprowadziła do zdarzenia z tym pojazdem. Był to tramwaj linii numer pięć. W efekcie tego zdarzenia kierująca tym samochodem no niestety dachowała na torowisku. Na szczęście kobiecie się nic nie stało.
Kierująca została zakleszczona w pojeździe. Kobieta otrzymała mandat w wysokości tysiąca pięciuset złotych oraz sześć punktów karnych. Przez kilkadziesiąt minut występowały utrudnienia. Policja przypomina, że część ulicy Fordońskiej jest wyłączona z ruchu lub na jej odcinku jest zmieniona organizacja ruchu.
W tych newralgicznych miejscach musimy tą szczególną ostrożność zachować i stosować się do tych przepisów, patrzeć, co się dzieje. Pamiętajmy też, że tam jest i ruch kołowy, ruch pieszych i ruch też również tramwajów.
Zaledwie kilka dni temu doszło do innego wypadku z udziałem tramwaju. Wówczas pojazd szynowy numer siedem jadący w stronę Fordonu zderzył się u zbiegu Fordońskiej i Bałtyckiej. W wyniku tego zdarzenia dwie osoby zostały poszkodowane.
W przeciągu roku jest to dziesięć piętnaście zdarzeń w skali naszej statystyki rocznej i na szczęście do tej pory w większości tych zdarzeń nie mieliśmy poważnych obrażeń i ofiar śmiertelnych.
Bydgoszcz, Edyta Starczewska.
W zbliżeniach wracamy do tematu, o którym już informowaliśmy. Coraz więcej osób zgłasza się do policji, twierdząc, że padły ofiarą oszustwa na stłuczkę. Policja ma około czterdziestu zgłoszeń, poszkodowanych jest dwudziestu pięciu kierowców. W sprawie zatrzymano trzy osoby. Miały one celowo doprowadzać do kolizji drogowych i wymuszać wypłatę odszkodowania. Policja poszukuje świadków.
Późnym wieczorem lub nocą na dwupasmowej drodze. Oszuści, którzy celowo doprowadzali do stłuczek, zajmowali pozycję w tak zwanym martwym polu widzenia i oczekiwali na zmianę pasa ruchu przez kierowcę, za którym jechali. Następnie w momencie wyprzedzania gwałtownie przyspieszali. Poszkodowani kierowcy, zmieniając pas ruchu, nieświadomie doprowadzali do stłuczki.
Gasili swoje światła, a że działali zawsze w porze wieczorowo-nocnej, to właściwie dla rzekomego sprawcy kolizji stawali się niewidoczni. Następnie pokazywali filmy ze swoich kamerek i osoba była utwierdzana w przekonaniu o tym, że to ona odpowiada za stłuczkę.
Do kolizji dochodziło nie tylko w okolicach Bydgoszczy, ale także Torunia, Poznania, Warszawy, Gdańska i Łodzi. Poszkodowani kierowcy, chcąc uniknąć utraty zniżek ubezpieczeniowych oraz mandatu, dogadywali się z oszustami, a także przekazywali określoną kwotę, która miała pokryć koszty naprawy ich samochodu. Sprawcy jednego wieczoru prowokowali po kilka kolizji, co pozwalało im zbierać od kilku do kilkunastu tysięcy złotych.
Każdy próbuje uniknąć punktów karnych, ale też proszę wziąć pod uwagę, że my musimy być pewni w stu procentach, że jest nasza wina, że nie ma żadnych wątpliwości, że przebieg zdarzenia nie budzi żadnych wątpliwości, bo jakiekolwiek wątpliwości powinny nam dać do myślenia, że coś mogło być nie tak, że ta sytuacja mogła być sprowokowana. I w tym momencie no jednak lepiej pokusić się, żeby wezwać policję, żeby jeżeli są sytuacje, gdzie zdarzenie jest, że tak powiem, niepewne, to żeby jednak policja przyjechała i rozstrzygnęła to.
Spisane oświadczenie, dane z dowodu osobistego i rejestracyjnego, zdjęcia uszkodzonych pojazdów, filmy z wideorejestratora mogą okazać się dowodem w sprawie. Po nagłośnieniu sposobu działania oszustów do policji zgłaszają się kolejne osoby. Poszkodowanych jest dwadzieścia pięć osób. Zarzuty usłyszały trzy osoby z województwa kujawsko-pomorskiego. Zostały zatrzymane. Grozi im do ośmiu lat pozbawienia wolności.
Strażacy z regionu wspierają druhów ze wschodu i ofiarują ponad pięćdziesiąt palet profesjonalnego sprzętu. Sprzed ośrodka szkolenia Komendy Wojewódzkiej P S P w Łubiance wyruszył kolejny konwój z darami dla Ukrainy.
Strażacy z regionu po raz kolejny stanęli na wysokości zadania. To odpowiedź na rosnące zapotrzebowanie druhów z Ukrainy, którzy pracują w ekstremalnie trudnych warunkach. Przekazywany sprzęt pochodzi głównie z rezerw magazynowych.
Mierzą się tam z ogromną tragedią, ale działają w ogromnej presji czasu, ale też pod ostrzałem. Oni narażają swoje zdrowie i życie podwójnie, bo nie tylko podczas tych działań, ale też są narażeni na ostrzał wrogich wojsk.
Tym razem dary stanowią ponad pięćdziesiąt palet profesjonalnego sprzętu, w tym ubrania ochronne, hełmy, buty i rękawice. Poza tym węże pożarnicze, agregaty prądotwórcze, motopompy oraz kaski budowlane.
Wszystko, co mieliśmy, mogliśmy im przekazać, przekazujemy im dalej. Prosili również o kamizelki kuloodporne. Niestety takiego sprzętu nie posiadamy. Nikt się nie spodziewał, że strażacy będą potrzebowali kamizelek kuloodpornych.
Kujawsko-pomorscy strażacy od momentu wybuchu wojny na Ukrainie podarowali druhom ze wschodu ponad sto trzydzieści palet sprzętu. W akcję pomocy zaangażowane są komendy Państwowej Straży Pożarnej oraz jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej na terenie całego kraju. P S P współpracuje również ze strażami pożarnymi z całego świata, chcącymi zaoferować sprzęt dla strażaków z Ukrainy, pełniąc rolę koordynatora. Akcja wsparcia rozpoczęła się drugiego marca. A to, jak przydatny jest sprzęt podczas codziennych akcji na wschodzie, widać na zdjęciach oraz filmach publikowanych w internecie.
Nas serce raduje, jak widzimy strażaków ubranych w nasze umundurowania, jeszcze mają napisy Straż. Straż Polskiej, napisy Straż. Nasze hełmy, nasze wyposażenie i nasze samochody, które właśnie przyczyniają się do likwidacji skutków tej wojny.
Zebrany przez strażaków z regionu sprzęt zostanie przetransportowany do Rzeszowa, skąd odbierze go grupa druhów z Ukrainy. Natalia Kurowska, T V P trzy Bydgoszcz.
To jest główne wydanie zbliżeń. Co jeszcze przed nami? Jutro początek egzaminów ósmoklasistów. Uczniowie z Grudziądza skonstruowali marsjański łazik. Po długich przygotowaniach nadszedł czas, by sprawdzić, czego nauczyli się przez lata spędzone w szkole podstawowej. We wtorek punktualnie o dziewiątej w całej Polsce rozpoczną się egzaminy ósmoklasistów. W regionie przystąpi do nich dwadzieścia siedem tysięcy uczniów, w tym dwustu sześćdziesięciu siedmiu uczniów z Ukrainy.
To już ostatnie chwile przed pierwszym w życiu poważnym sprawdzianem. W szkole podstawowej numer trzydzieści jeden w Toruniu do egzaminów ósmoklasisty przystąpi w tym roku sześćdziesięcioro uczniów.
Jestem dobrze przygotowany. No jeszcze jest ostatni dzień, coś trzeba się na pewno pouczyć, ale uważam, że jest dobrze.
Jakoś się na razie nie stresuję, ale zobaczymy, jak będzie jutro.
Egzaminacyjny maraton potrwa trzy dni. We wtorek język polski, w środę matematyka, a w czwartek język obcy.
Zgodnie z zapewnieniami Centralnej Komisji Egzaminacyjnej na egzaminie pojawi się jutro w arkuszu polonistycznym yy, rozprawka Jako dłuższa forma wypowiedzi pisemnej oraz opowiadanie twórcze.
Choć na razie nastroje optymistyczne, dla ósmoklasistów egzamin to duże wyzwanie. Ostatnie dwa lata upłynęły w cieniu pandemii. By pomóc uczniom usystematyzować wiedzę, szkoły przez cały rok organizowały dodatkowe zajęcia.
Nauczyciele starali się to nadrobić, mieliśmy dodatkowe konsultacje, mogliśmy zawsze zostać po lekcji, jak czegoś nie rozumieliśmy. Nauczyciele starali się pomóc, rozumieli nas, że jest ciężko w obecnej sytuacji.
Uczniowie przez te ostatnie lata nauki zdalnej no jakby odwykli od takiej typowej nauki i stacjonarnej i to po prostu jest potrzebne. Potrzebna jest również wszelka inna pomoc i wsparcie dla tych uczniów, również psychologiczne.
dziewięćdziesiąt osiem procent uczniów z województwa kujawsko-pomorskiego jako obcy wybrało język angielski. Zdaniem kuratora oświaty tegoroczni ósmoklasiści są lepiej przygotowani niż przed rokiem.
Uczniowie w szkole w sposób stacjonarny spędzili więcej czasu niż to było rok temu, więc liczymy na lepsze wyniki. Potwierdzają to również dyrektorzy.
A jak rozrysujemy na
Wyniki uczniowie poznają pierwszego lipca. Tydzień później otrzymają zaświadczenie wraz z liczbą zdobytych punktów.
I do tego dodajemy.
Ocena egzaminów wpłynie na przyjęcie do wybranej szkoły ponadpodstawowej. Drugim decydującym czynnikiem będą punkty uzyskane za stopnie na świadectwie szkolnym i inne osiągnięcia. Przystąpienie do egzaminu ósmoklasisty jest warunkiem ukończenia edukacji w szkole podstawowej. Jeżeli uczniowie z powodów zdrowotnych bądź też losowych nie będą mogli teraz tego egzaminu napisać, egzamin poprawkowy w tym roku odbywać się będzie w dniach od trzynastego do piętnastego czerwca. Joanna Wojnowolska, T V P trzy Bydgoszcz.
Znana z bajek dla dzieci, licznych noweli i jednego z najważniejszych dzieł, Roty, Maria Konopnicka, dziś obchodziłaby swoje sto osiemdziesiąte urodziny. Z tej okazji w Bibliotece Głównej Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy zorganizowano konferencję naukową poświęconą jej twórczości.
Była pisarką, poetką. Bajki dla dzieci między innymi.
Maria Konopnicka była y, pisarką.
Była pis- pisarką. Była pisarką.
Skłodowska-Curie była chemiczką.
Mimo swoich wielu talentów chemiczką nie była, ale warto zapamiętać, że Maria Konopnicka to jedna z najwybitniejszych postaci w historii polskiej literatury. Urodziła się w połowie dziewiętnastego wieku w Suwałkach, a zmarła w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku we Lwowie. dwa tysiące dwudziesty drugi rok został ogłoszony rokiem Marii Konopnickiej.
Tematyka w związku z tym podejmowana w referatach jest zróżnicowana, dotyczy twórczości Marii Konopnickiej, jej tekstów różnorodnych, zarówno w takim ujęciu lingwistycznym, literaturoznawczym, jak i okiem historyków.
Konopnicka, jej teksty dla dzieci zostały właściwie zapomniane, uważa się je za takie bardzo staroświeckie.
Tymczasem chciałabym pokazać Konopnicką jako absolutnie nowoczesną, nową, z taką perspektywą widzenia świata, który jest nam dzisiaj niezbędny w edukacji.
Ale Maria Konopnicka to nie tylko autorka znanych bajek. Pisarka była także publicystką, tłumaczką, nowelistką, krytyczką literatury oraz aktywistką. Jest autorką Roty, która stała się jedną z najważniejszych polskich pieśni patriotycznych. W Bydgoszczy przechowywany jest reprint rękopisu dzieła. Rozmaitą twórczość Konopnickiej, ale i jej prywatne zapiski można zobaczyć między innymi na wystawie w Bibliotece Publicznej w Bydgoszczy.
Zbiór jest bardzo bogaty. Posiadamy listy z lat tysiąc dziewięćset siedem do tysiąc dziewięćset dziesięć skierowane do jej dzieci, ale również dziewiętnaście listów do różnych osobistości kultury i nauki, z którymi ona właśnie korespondowała. Na planszach, które znajdują się na wystawie, można oglądać rękopisy, ale w gablotach znajdują się również jej książki. I właśnie tutaj pokazujemy, jak bogata była jej twórczość, bo jest tu i nowela, i proza, i przekłady.
Wystawa potrwa do dziesiątego czerwca. Dagmara Moranowska, T V P trzy Bydgoszcz.
Uczniowie Zespołu Szkół Technicznych z Grudziądza wśród najlepszych młodych konstruktorów. Ich marsjański łazik zachwycił jurorów ogólnopolskiego konkursu Explory. W październiku młodzi ludzie wezmą udział w wielkim finale, który odbędzie się w Gdyni.
Wszystko zaczęło się od pomysłu. Uczniowie chcieli stworzyć urządzenie, które pracować będzie w kosmosie. Tak powstał prototyp pojazdu, który może zostać wykorzystany do badania planet, ale także budowania kosmicznych baz.
Praca nad łazikiem głównie to było dopasowywanie, najpierw w ogóle projektowanie wszystkich elementów, potem wydruk trzy D, no i dorabianie różnych tutaj sworzni na tokarkach w naszej szkole oraz w końcu złożenie i zaprogramowanie całego pojazdu.
Zaprojektowany przez uczniów łazik ma sześć silników, które zapewniają stabilną i pewną jazdę na różnych podłożach, docelowo na różnych planetach. Modułowa budowa pozwala na dodawanie i odejmowanie części w zależności od potrzeb misji kosmicznego pojazdu. Głównym atutem urządzenia jest jego bezawaryjność. Docenili to jurorzy ogólnopolskiego konkursu Explory.
Było widać, że jurorzy naprawdę słuchają z zainteresowaniem, oglądają to, co im prezentujemy, byli zachwyceni. Także już formalnością było tylko to, że weszliśmy do finału.
Explory to konkurs, który wyszukuje i rozwija młode talenty. Do etapów regionalnych zgłosiło się dwieście trzydzieści ekip. Wyłoniono dziewięć projektów o największym potencjale. Wśród nich łazik stworzony przez uczniów z Zespołu Szkół Technicznych w Grudziądzu.
Promuje się w tym festiwalu inne podejście do nauki, po prostu przedstawienie pewnych rzeczy w inny, innowacyjny, ciekawy sposób.
No i co za tym idzie, tematyka tych prac też jest przenajróżniejsza. Od biologii, chemii, są również projekty humanistyczne, po szeroki projekt techniczny, tak jak nasz.
Prototyp urządzenia powstał we współpracy z Międzynarodowym Koncernem Technologicznym oraz Politechniką Bydgoską. Uczniowie zaprezentują projekt podczas finału Explory jesienią w Gdyni.
W zbliżeniach jeszcze jeden sukces. Mieszkający we Włocławku Wiktor Kowalski został zwycięzcą programu Szansa na sukces Opole dwa tysiące dwadzieścia dwa. W ścisłym finale wiosennej edycji muzycznego show absolwent Akademii Muzycznej w Bydgoszczy zaśpiewał utwór Już nie ma dzikich plaż z repertuaru Ireny Santor. W czerwcu artysta wystąpi podczas koncertu debiutów w Opolu.
Serce gryzie nostalgia, a dusza ścina lód. W radiu śpiewa Mahalia.
Ten głos zachwycił jurorów i publiczność. Wiktor Kowalski śpiewająco wykorzystał swoją szansę na sukces.
Już nie ma dzikich plaż i gwarnej gawędki przy mola.
To jest na pewno jakaś ogromna, ogromna radość, ale też jakieś takie niedowierzanie, jakby to wszystko było jakąś taką, jakby to wszystko nie było realne. To są mniej więcej tego, tego, tego rodzaju emocje. Na pewno też jakieś no szczęście, <laughs> szczęście na pewno, bo to, bo to jest poniekąd spełnienie jakichś tam, jakichś, jakichś, jakichś marzeń.
W ścisłym finale wiosennej szansy na sukces Wiktor zmierzył się z utworem z repertuaru Ireny Santor. Występ przyniósł mu zwycięstwo i zagwarantował udział podczas Krajowego Festiwalu Polskiej Piosenki w Opolu. Artysta wystąpi podczas koncertu debiutów.
To było może takie marzenie nawet z tych takich, które, <laughs> które człowiek tam gdzieś marzy sobie, że może kiedyś udałoby się w Opolu zaśpiewać, ale, ale, ale czy to jest w ogóle możliwe? No okazuje się, że to jest możliwe i to jest najpiękniejsze w tym wszystkim, że no, marzenia się, marzenia się spełniają.
Bałam się tej góry, czy da sobie, czy sobie poradzi tam w tej górze, bo to rzeczywiście tonacja i pani Ireny to jest żeńska tonacja. Ale dał sobie tak świetnie radę, że no, jestem zaskoczona i gratuluję mu.
Pochodzący z Kielc, ale mieszkający we Włocławku Wiktor Kowalski związany był z Akademią Muzyczną w Bydgoszczy. To tam stawiał swoje pierwsze kroki. Już jako student zachwycał nieprzeciętnym głosem.
On powinien śpiewać na największych scenach operowych świata. Jego potencjał jest po prostu porównywalny z największymi gwiazdami. Na niego się patrzy z wielką przyjemnością. On nie musi skakać, obracać. On tylko stoi, po prostu to jest ten typ jak Sinatra, który był gigantem pieśni.
Agata Chyłka-Wnuk, T V P trzy Bydgoszcz.
Marzenia się spełniają. Są sukcesy muzyczne czy także sportowe. Artur Onacki, dzień dobry.
Dzień dobry. Są sukcesy i to międzynarodowe. Na wioślarskich Mistrzostwach Europy Juniorów we włoskim Varese Polska zdobyła dwa medale. Jeden z nich, srebrny, to zasługa kobiecej czwórki podwójnej. W osadzie płynęła Natasza Malicka z Lotto Bydgoszczy.
Nie wiedziałyśmy za bardzo, na, na co płyniemy, po co, y, czego możemy oczekiwać od siebie. Nie znałyśmy swoich możliwości, ponieważ w Wałczu byłyśmy na obozie bardzo krótko. Y, y, trenerzy jednak widzieli w nas potencjał od samego początku, mówili, że jest dobrze, że jest szybko i, y, i bardzo nas wspierali. Towarzyszyły nam ogromne emocje i skrajne. Bardzo się stresowałyśmy z dziewczynami, jednak nie przekładałyśmy tego stresu na siebie, żeby po prostu nie było gorzej. Ale wydaje mi się, że przez zgranie, jakie miałyśmy ze sobą, nie martwiłyśmy się o, o to, że może nam pójść źle i wiedziałyśmy, że mamy możliwość płynąć na medal.
W serwisie sportowym powiemy też między innymi o wynikach zawodników z regionu na akademickich Mistrzostwach Polski w lekkiej atletyce. Sport po wieczornym wydaniu Zbliżeń o dwudziestej pierwszej czterdzieści.
A w zbliżeniach jeszcze prognoza pogody. Dagmara Moranowska.
Dzień dobry. W tym tygodniu czeka nas zmienna i dość gwałtowna aura. Wszystko za sprawą dwóch ośrodków niżowych, które zawładnęły pogodą. One będą przynosić nam na przemian trochę chwil ze słońcem i pogodnym niebem, ale nie zabraknie też chmur i przelotnych opadów deszczu. Natomiast będą to jedynie symboliczne opady. Synoptycy prognozują także lokalne burze. Natomiast ta noc na Kujawach i na Pomorzu będzie bardzo pogodna i spokojna, z temperaturą od ośmiu do dziewięciu stopni. Jutro w regionie do południa bardzo pogodnie i słonecznie, ale w drugiej części dnia już więcej chmur i pojawią się również przelotne opady deszczu. Na termometrach natomiast jutro maksymalnie dwadzieścia stopni. A ja zapraszam Państwa na szczegóły prognozy pogody już za moment. Do zobaczenia.
Kolejne nasze informacje o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Zapraszam. Do zobaczenia.